To jest podcast Psychologia Pieniędzy. Ja nazywam się Roman Wyprzał i nie jestem psychologiem. Jestem inżynierem, który obserwuje i stara się zrozumieć zachowania ludzkie odnośnie pieniędzy. Jeżeli Ciebie też interesuje ten temat, to serdecznie zapraszam do mojego podcastu. Dzień dobry, to ponownie ja, Romek, inżynier, który próbuje coś myśleć na temat pieniędzy, zastanawiać się na tych wszystkich instrumentach finansowych i o naszej też psychice, dlaczego tak postępujemy. A jestem teraz na turnieju. Gram turniej w Bawarii. Dzisiaj wygrałem ćwierćfinał. Jutro będę grał z bardzo dobrym zawodnikiem, ale ja już wielokrotnie w swojej takiej karierze małej tenisisty przekonałem się, że każdy jest do grania i jutro postaram się też sprawić niespodziankę. Jak się nie uda, to się nie uda. Także cieszę się, że to dla mnie jest taka możliwość, że jeszcze mogę grać, chociaż już jestem po 40, że jeszcze tak nic mnie nie boli. To jest przywilej móc wejść na kort i grać mimo tego wieku na takim dobrym poziomie. A dzisiaj takim tematem, który jest trudny dla wielu osób i też tutaj obserwuję u mnie w Niemczech, że też mają problemy z tą sprawą. Chodzi mi właśnie o kredyt i też powiem, dlaczego ja nie mam żadnych kredytów, z czego się bardzo cieszę. A miałem kiedyś, kilka miałem kredytów. Miałem kredyt studencki, który musiałem spłacić po zakończeniu studiów. Miałem kiedyś też na auto, na samochód, który też spłacałem. I kiedyś jeszcze wziąłem konsumpcyjny. To jak zacząłem moją pierwszą pracę, też musiałem to spłacić. I chociaż to nie były jakieś takie wysokie raty, to jednak naprawdę cały czas człowiek jakoś tak myślał, że przychodził ten dzień spłaty i trzeba było zapłacić tą ratę. No nie było to przyjemne. No, na szczęście się pozbyłem tego wszystkiego i jestem takim przeciwnikiem kredytów. Nawet jeżeli się opłacają, jeżeli wszystko tak wychodzi w Excelu czy przy przemyśleniach, że to się faktycznie opłaca, że warto wziąć, to ja jednak dla zasady nie wezmę. Mam nadzieję, bo chyba, że bym musiał, nie wiem, byłaby szansa, żebym wylądował pod mostem, no to wtedy wiadomo, żebym wziął, ale jeżeli mam dach nad głową, mam co jeść i się ubrać, to Nie chcę mieć tego obciążenia już i dla zasady nie wezmę. A ten podcast chciałbym podzielić na dwie części, ponieważ sprawa kredytu jest bardzo złożona, dotyczy wielu osób. No, wiele osób też przechodzi pewne jakieś tragedie, załamania, z uwagi na to, że nie są w stanie spłacać, bo los się inaczej ułożył niż myśleli przed wzięciem kredytu. I dzisiaj tak chcę omówić takich 5 czynników, które powodują, że mam awersję do kredytów, do jakichś leasingów i wszystkich tam rat 0% czy innych najmów. I pierwszym takim czynnikiem, który mnie od tego odstrasza, od kredytu i nie lubię go, to jest cierpliwość. Że jeżeli bierzemy kredyt, to nie mamy tej cierpliwości, bo żeby coś kupić, jakąś tam rzecz, którą sobie wymyślimy, którą byśmy bardzo chcieli, pragniemy, to trzeba na to zarobić. I w zależności od tego, jaka cena jest tej rzeczy, trzeba na to poświęcić to więcej czasu lub mniej. Czasami, żeby uzbierać na daną rzecz, potrzeba nawet 2 lat takiego wyrzeczeń. Albo więcej. Jak mieszkanie, to nawet 30 lat się zbiera. I kredyt daje taką możliwość, że możemy już mieć już tu i teraz. Czyli nie uczy nas tej cierpliwości, tego oszczędzania, wyrzeczeń. Nie ćwiczymy charakteru. Łatwo bierzemy kartę tą kredytową, idziemy, po prostu kupujemy. A nie poczuliśmy jeszcze tego, ile ta rzecz kosztuje. Nie włożyliśmy żadnego wysiłku w to i nie wiemy, ile to ma mieć wyrzeczeń. Dopiero potem się dowiemy. I to jeszcze z nawiązką, ponieważ musimy płacić do tego odsetki. Dodatkowe koszty za wzięcie kredytu, a ta cecha cierpliwości jest bardzo potrzebna w każdym aspekcie życia człowieka. Bo i to też trzeba mieć cierpliwość do dzieci, jeżeli krzyczą, płaczą, też naciągają tatę i mamę na jakieś tam cukierki czy batoniki. Też wiadomo, do małżonka, że czasami ktoś ma gorsze dni, mąż czy żona wróci, to trzeba też troszeczkę cierpliwości, chociaż denerwuje, wysłuchać. Też cierpliwość jest, ja to znam w sporcie, że czasami nie jest tak od razu, że wszystko się wygrywa, wejdzie się na kort, nie ma porażek. To też wymaga cierpliwości, to jest takie codziennych treningów i czekania. Czekania, aż w końcu to zaskoczy, aż w końcu zacznie te wychodzić, te uderzenia, te serwy. Nie od razu przecież, nie wiem, Rafael Nadal tak pięknie grał, tak potrafił uderzać z serwisu czy tam z forehandu. To wymagało cierpliwości i ciężkiej pracy.
I drugim takim czynnikiem to jest to, że branie kredytu to jest jak gdyby przyjęcie za pewnik tego, że w najbliższym czasie, w okresie, w którym muszę spłacić ten kredyt, nic złego się nie wydarzy. Czyli, że praca się nie popsuje, zdrowie się nie popsuje, jakaś sytuacja w Polsce się nie popsuje. To jest taka trochę hazard, zabawa w Boga, że ja wiem, że ja to spłacę, jak ten dochód, który teraz mam, to go utrzymam do końca spłaty, ze spokojem spłacę. To jest takie optymistyczne podejście do tego. No a wiadomo, że tak nie jest. I cały czas coś się wokół nas dzieje. No mam też taki przypadek, że osoba bliska wzięła kredyt i miesiąc później straciła pracę i później nawet schudła 5 kilo, bo jednak co miesiąc trzeba płacić ten kredyt, a dochodu nie ma. No i potem są jakieś nerwy, stres i dlatego nie mamy szklanej kuli. Ja dlatego wolę to sobie wszystko uzbierać. To jeżeli potrzebuję na jakiś samochód czy na coś, to ze spokojem mogę uzbierać i naprawdę nie muszę mieć najnowszego tam, nie wiem, Mercedesa czy jakiś BMW, które mógłbym sobie kupić na kredyt. Bo mogę mieć też bardzo dobre auto, którym dojadę z punktu A do punktu B i które będzie kosztowało 1/4 tego nowego, ale kupię to swoją taką przeszłością, tym, co zarobię już. No i wtedy, jeżeli to kupię, to nie będę miał już tych rat i będę czuł, że ja za to zarobiłem, płaciłem za to. Nie bawię się wtedy w hazard, bo jeżeli coś się wydarzy, to ja sprzedam ten samochód i będę miał jeszcze z niego jakieś pieniądze na, nie wiem, na leczenie czy na coś, czy na przeżycie iluś dni. A jeżeli bym miał kredyt, to jedynie mogę jakąś cesję zrobić, czy tam leasing, cesję na leasing i z jakąś stratą nawet oddam, albo nic nie będę miał z tego powodu. No, będę jeździł. No, jak stracę pracę, to będę jeździł na rozmowy jedynie jakimś BMW piątką, czy tam <laughs> jakimś innym samochodem premium. To jednak ja bym wolał mieć pieniądze, no nie, wolałbym nie jeździć tą szóstką, tam BMW jakimś tam sportowym, czy tam tą Mercedesem, ale wolałbym mieć pieniądze na opłacenie rachunków. No, nie chcę dlatego się bawić w Pana Boga, uprawiać hazardu. Nie jest mi to do niczego potrzebne. I też Tak, trzecim tym czynnikiem jest to, że człowiek traci pewność siebie. Bo jeżeli jest zadłużony, to tak nie jest w stanie spłacić tych rat, coraz one są większe, no to czuje się tak gorzej. No, że sobie nie radzi, że ma zero na koncie, jak idzie z kolegami gdzieś na piwo i ktoś stawia kolejkę, no to on potem liczy, że o, mi będzie ciężko teraz kolegom postawić, bo został tydzień do wypłaty, a konto świeci pustkami, to kolejną kolejkę to jakoś tak zakombinuje się, że nie postawię kolegom. Lub też jeżeli szef jakiś stosuje mobbing albo jakieś daje projekty, które dany pracownik nie chciałby tego wykonywać, to jednak wie, że ma długi, nie może za bardzo podskakiwać, bo po prostu zostanie zwolniony, no i nie będzie miał na raty i będzie miał problemy. Czyli traci też tą pewność siebie. No, nie ma tych pieniędzy. A kolejnym to jest to, że też się uaktywni... Takim punktem numer 4 już, to jest to, że uaktywniają się te gorsze cechy u człowieka. To znaczy jest bardziej skłonny do jakichś takich niezgodnych z prawem zachowań. Bo jeżeli ktoś musi płacić raty i praktycznie ma to wszystko zapięte na ostatni guzik, nie ma jakiegoś pola manewru, to jeżeli wydarzy się coś takiego nieprzewidzianego, na przykład będzie jechał samochodem, zahaczy o inny samochód, porysuje inny samochód, będzie wiedział, że jeżeli zatrzyma się i przyzna się do tego, zostawi jakąś świadomość albo nie wiem, zgłosi się na policję, że tak zrobił, to wie, że koszty, którym zostanie obciążony, będą dla niego jakimś też trochę wyrokiem, że będzie miał później, nie będzie miał potem na ratę. I dlatego bardziej są takie osoby skłonne do ucieczki z miejsca zdarzenia. Lub też, jeżeli się pojawiają jakieś możliwości takiego jakiegoś zarobienia pieniędzy, które nie są czy moralne, czy moralnie to można to zarobić dobre, czy jakieś tak nieuczciwie też trochę, to bardziej osoba zadłużona będzie skłonna, żeby to zrobić. I takim kolejnym punktem, to już piątym, ostatnim, to jest to, że człowiek traci wolność. Nawet chyba w Biblii jest napisane, że dłużnik jest niewolnikiem wierzyciela.
Bo na przykład jeżeli pracujemy gdzieś i praca nam się nie podoba i chcielibyśmy to zmienić, bo mamy jakiś mobbing, wyjechać gdzieś na parę miesięcy, czy zmienić pracę, poszukać sobie nowej, mieć czas na to, to nie możemy, bo te raty nam na to nie pozwalają. Mamy pewne jakieś zobowiązania i musimy pracować, czyli stajemy się niewolnikiem. Takie trochę nowoczesne niewolnictwo, bo to, co zarobimy, wykonujemy jakąś pracę, to musimy potem grzeczniej zanieść gdzieś do banku, oczywiście jeszcze z zapłatą, z odsetkami do tego, co do tej ceny też dawnego usługi, towaru, czy tam jakiejś nieruchomości i tracimy wolność. I też to nawet widać, jak jeżeli ktoś jest komuś jakiś winny pieniądze, a nie ma jak spłacać, to unika tej osoby, albo ta osoba, która pożyczyła pieniądze, ma jakąś taką, czuje taką władzę nad tym drugim, obserwuje go, może się nawet wtrącać, trochę w towarzystwie poniżać, pytać się, no kiedy oddasz, no co tam, idziesz tutaj na imprezę, kupujesz sobie jakieś tam z dziewczyną, teraz do kina idziesz, a mi siano wisisz. Czyli staje się takim troszeczkę popychadłem, no, bez wolności, że łatwiej jest nawet podejmuje jakieś prace, które no nie są zgodne z jego zasadami, że na przykład jeśli pracuje dla jakichś, nie wiem, koncernów tytoniowych, a on się nie zgadza, że wewnętrznie, że no w jakiś sposób truje ludzi, że jest dużo później jakichś chorób, to robi to, żeby no, spłacać te swoje zadłużenia. I ja też tutaj tak obserwuję też, jak się ludzie zachowują zadłużeni, jak tracą właśnie wolność, no to później, jeżeli oni mają jakieś takie zobowiązania, to później ten, który daje im pracę, jak wie o tym, to wykorzystuje to, że też daje więcej może na głowę, że jakieś dodatkowe prace, tak wykorzystuje tą osobę. Bo ta osoba, no wie, jeżeli ma szefa, jeżeli mu coś tam odmówi, zostać nadgodziny, albo gdzieś może przyjść w sobotę, lub też u niego prywatnie coś tam wykonać, jakąś pracę, to wiadomo, że osoba, która ma dużo oszczędności na koncie, no może odmówić. A osoba, która no nie ma i ma jeszcze do tego wysokie długi, no to będzie wykonywać, będzie się denerwować, ale z uwagi na to, żeby nie tracić tej pracy, nie podpaść, to jest takim trochę niewolnikiem swojego tam pana. No i to wszystko w tym podcaście. No nie jest to jakiś długi podcast, ale chciałem to podzielić na dwie części.
W drugiej części opowiem o kolejnych 5 czynnikach, które mnie odstraszają od kredytów. Na szczęście nie mam żadnego i naprawdę czuję się świetnie, kiedy rano wstaję. Mam oczywiście rachunki, bo muszę zapłacić za prąd, ale to w zależności od tego, ile zużyję. No nawet, ale to każdy musi płacić, nawet osoby zadłużone też. No, ale nie mam dodatkowych długów. No muszę też płacić, wiadomo, za najem mieszkania, bo wynajmuję mieszkanie. No to też jest jakiś, można powiedzieć, jakiś kredyt. Ale to nie jest o jakiejś zmiennej stopie, że mam stawkę. No wiadomo, że właściciel może mi podwyższyć, ale też jest, tutaj są w Niemczech, bo mieszkam w Niemczech, w Bawarii jest najemca bardzo chroniony, że można podwyższyć maksymalnie u mnie w Bawarii 15% w niektórych miejscach na 3 lata. Czyli że jak ktoś płaci na przykład o 1000 euro za wynajem jakiegoś apartamentu, to może mu podwyższyć właściciel o 150 euro. I też no, nie zawsze to tyle można, bo zawsze można coś znaleźć, że tam jakiś, nie wiem, zimno, czy trochę wilgoć jest, że można się troszeczkę jeszcze dogadać, że wcale nie. A też wiem, że dużo znajomych już od wielu, wielu lat, nawet od kilkunastu lat nie mieli żadnej podwyżki. Więc to zależy od właściciela. No, ale ten sam fakt, że no nie muszę płacić raty, to powoduje, że no to jest większa pewność siebie człowieka. Możemy więcej w jakiś sposób zaoszczędzić i tą budować pewność siebie. Możemy nawet zmniejszać godziny pracy. <laughs> Jeżeli coś się wydarzy, jakieś nerwy w pracy albo coś, to możemy nawet zrezygnować z tego. No i to jest dobre uczucie. Dlatego chciałbym, że może jakiś taki był w społeczeństwie taki ruch, że nie, ja nie biorę kredytu, bo naprawdę widzę, że dużo osób, nawet tutaj w Niemczech, ma olbrzymie problemy z tymi długami. Są nawet jakieś rozwody, są duże kłótnie z tego powodu, ale to w Polsce też. Też znam w Polsce jakieś tam ukrywania się też przed wierzycielami i później z tego pochodzą choroby. I mogę się założyć, że jeden z głównych powodów stresu Polaków, jakby tak się zapytać, to są właśnie rachunki i opłacenie tego wszystkiego. Także to wszystko, co chciałbym powiedzieć w tej części, pierwszej części podcastu. W kolejnym dalej to poruszę, kolejne 5 i mam nadzieję, że spodoba Ci się to, przemyślisz i następnym razem inaczej spojrzysz na kredyt. Także do usłyszenia, do następnego razu. Pozdrawiam Was, Roman.